Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test wideorejestratora xblitz Dual 2 GPS, czyli czegoś dla osób poszukujących urządzenia, które nagra nie tylko to, co dzieje się przed samochodem, ale także jego wnętrze, ponieważ zgodnie z nazwą mamy tu dwie kamery. Materiał powstał we współpracy z producentem, ale ingerencji w jego treść ze strony firmy xblitz nie było. Sponsorowanie ogranicza się do samego przygotowania przeze mnie recenzji, bo na kanale normalnie publikuję tylko testy samochodów. Czas przejść już do omówienia samego urządzenia, które ma sugerowaną cenę wynoszącą 549 zł. Startujemy! Zacznijmy od prezentacji zestawu sprzedażowego. Poza oczywiście samym wideorejestratorem znajduje się w nim również podstawka mocująca do szyby na taśmę samoprzylepną. Mamy tutaj także kabel zasilający o długości 3 m 35 cm. Z jednej strony wpina się go do gniazda zapalniczki, nie ma tutaj kabla USB i przejściówki dopiero na 12 V. Jest tutaj to rozwiązane na sztywno, ale za to z drugiej strony mamy zamiast mini USB, często spotykanego w wideorejestratorach, bardziej moim zdaniem praktyczne mikro USB. Mamy również instrukcję obsługi w języku polskim, kabel USB, mikro USB do zgrywania materiałów na komputer. Gdyby ktoś nie chciał z niego korzystać, to ma też adapter, przy pomocy którego może sobie tutaj włożyć kartę microSD i bezpośrednio pliki wyświetlać na komputerze. Obecność taśmy samoprzylepnej zamiast przyssawki oznacza, że element mocujący do szyby wideorejestratora jest bardziej dyskretny, ale dla osób takich jak ja, często zmieniających samochody, też demontaż tego elementu w konsekwencji jest znacznie bardziej uciążliwy. Dodatkowej przylepnej naklejki w zestawie nie ma. Jeszcze dopowiem, że to czerwone nie jest tutaj obowiązkowe, ja po prostu przykleiłem na kawałku, żeby mieć jakiś punkt zaczepienia, żeby tą podstawkę odkleić. Wkładanie wideorejestratora odbywa się przy pomocy kilku zaczepów i jest to prosta operacja. Bezproblemowo można ją zrobić nawet jedną ręką, przy czym gdy już się wsadzi sprzęt, to jest on przy szybie bardzo stabilny, bez żadnych luzów. Jak na wideorejestrator Dual 2 GPS jest dosyć pękaty, no ale jest to zrozumiałe, ponieważ druga kamera gdzieś musiała się zmieścić, tak nie jest on przesadzony pod kątem swoich wymiarów, łatwo można go zamaskować przy lusterku, waży 60 gramów, jak na swoje rozmiary sprawia on wrażenie takiego dosyć lekkiego, wrażliwego, ale jak się go tak pościska, to konstrukcja jest naprawdę solidnie zmontowana. Mamy tutaj matowy, czarny plastik, bardzo rozsądny na praktycznie całej powierzchni, trochę monotonny przez to, że właśnie się tam znalazł we wszystkich miejscach, dlatego dobrze, że główna kamera, ta przednia, jest trochę bardziej urozmaicona, zarówno pod kątem kolorystycznym, jak i designerskim. Bez odklejania podstawki można regulować góra-dół położenie obiektywu. Mechanizm jest bardzo precyzyjny i też stawia spory opór, przez co uważam, że nawet w dłuższym użytkowaniu nie powinien on łapać jakichś luzów. Obok głównej kamery mamy jeszcze mikrofon, a na tylnej ściance poza wyświetlaczem obecne są 4 przyciski, diody na podczerwień oraz tylna kamera, która jest trochę niefortunnie ulokowana, ponieważ gdy się korzysta z przycisków, to łatwo można przejechać po niej palcem i ją ubrudzić, no ale zdaję sobie sprawę, że inaczej się tego rozwiązać nie dało przy takim kształcie urządzenia.
Z kolei z prawej strony mamy port USB, wejście microSD, a także przycisk włącznika. Wtyczka dołączonego do zestawu kabla USB jest skierowana do góry, aby można go było poprowadzić tutaj po szybie. Ekran domowy wideorejestratora jest przejrzysty ze wszystkimi informacjami wyciągniętymi na wierzch. Podoba mi się też to, że na dole mamy zawsze informację, co dany przycisk robi w danej sytuacji, ponieważ są one wielofunkcyjne. Jeśli chodzi o ustawienia, to są one dzięki temu, że ilość tych fizycznych przycisków sterujących jest odpowiednio duża, bardzo łatwe do zmiany. Można sobie po tych listach chodzić bez najmniejszego problemu i albo zmieniać to, co będzie związane bardziej z samą jakością nagrań, albo dostrajać parametry systemu. Mamy również możliwość odtwarzania tego, co nagrała kamera, czy to z przodu, czy to z tyłu. Jest też możliwość śledzenia sygnału GPS. Bardzo łatwo można to wszystko sobie tutaj ogarnąć i później obsłużyć. Testowany wideorejestrator nie oferuje możliwości zmiany ani rozdzielczości, ani klatkażu i zawsze dostajemy tutaj Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli i 30 klatek na sekundę. I jak na cenę tego urządzenia nie jest to nic robiącego wrażenie, ponieważ chociażby inny sprzęt tego producenta, czyli model xblitz True 4K+, oferuje rejestrację, tak jak nazwa wskazuje, w 4K. W Dual 2 GPS pełnego 4K się jednak nie spodziewałem, bo zdaję sobie sprawę, że wrzucenie drugiej kamery do obudowy swoje kosztuje, zarówno pod kątem samego obiektywu czy matrycy, ale również mocy obliczeniowej i co najwyżej mogę tu kręcić nosem na brak 60 klatek w 1080p, bo czasami przy chęci odczytania drobnych szczegółów przy obiektach mijanych z dużą prędkością mogłoby się to przydać, ale ponieważ testowany xblitz nawet przy 30 klatkach na sekundę nie stosuje jakiegoś wyraźnego rozmycia, to nie jest to wielki problem. W Dual 2 GPS modyfikować można za to kodek, w którym rejestrowane będą nagrania i mamy albo H264, albo nowsze H265. Minuta nagrania w H264 zajmuje około 75 MB, a w H265 około 105 i ten drugi oferuje większy bitrate, ale osobiście jakichś dużych różnic w jakości nie zauważyłem. Wideorejestrator obsługuje nagrywanie w pętli, można ustawić sobie 1, 3 albo 5 minut i gdy cała karta się zapełni, to najnowsze nagrania zaczną nadpisywać najstarsze, więc o brak miejsca na karcie i tak nie ma co się martwić. Sprzęt wyposażony jest też w czujnik przeciążeń, dzięki któremu przy potencjalnej kolizji plik z nią zostanie zabezpieczony przed nadpisaniem. Mamy tu również tryb wysokiej dynamiki tonalnej i na wszystkich nagraniach na tym teście jest on włączony. Największym wyróżnikiem Dual 2 GPS jest wbudowana dodatkowa kamera, która takiemu zwykłemu użytkownikowi jeżdżącemu prywatnie samemu raczej się nie przyda. To znaczy na stronie producenta wyczytałem, że można przy jej pomocy nagrywać na przykład wspomnienia z trasy na wakacje, ale osobiście w dobie smartfonów średnio mnie to przekonuje. Za to chociażby kierowcy taksówek czy innych typów przewozu osób, gdzie do kabiny wsiadają nieznajomi, mogą takie dodatkowe zabezpieczenie chcieć mieć i w takich sytuacjach rodzi się też kwestia ochrony wizerunku, RODO i w ogóle, ale takich tematów na tym filmie nie będę poruszać. Skupiając się na możliwościach samego wideorejestratora, to jego tylna kamera obsługuje również 1920 na 1080 pikseli w 30 klatkach i można ją wyłączyć w menu, aby nagrywała tylko przednia.
Przy nagrywaniu z dwóch kamer jest też możliwość wyboru, który widok będzie wyświetlany w dowolnej konfiguracji. Przy okazji tak mikrofon zbiera dźwięk, przykładowe numery rejestracyjne sprawcy jakiegoś zdarzenia to WA4229. Do maksymalnego zabezpieczenia się nagraniami w Dual 2 GPS przydaje się również moduł stanowiący ostatni człon nazwy tego urządzenia, ponieważ dzięki niemu w każdym nagraniu mogą znaleźć się dokładne koordynaty z aktualnym położeniem oraz prędkością samochodu. Jeśli chodzi o jakość nagrań, to za dnia jest ona naprawdę ok, ponieważ szczegółowość obrazu pozwala w wielu sytuacjach odczytać numery rejestracyjne samochodów mijanych nawet przy wyższych, pozamiejskich prędkościach, a kamera nie wariuje też przy trudniejszych warunkach pogodowych i chociażby jadąc pod słońce ustawia ona ekspozycję tak, aby dolna część kadru była odpowiednio naświetlona i czytelna, a dzięki dobrej dynamice tonalnej nie skutkuje to też jakimś dramatycznym przepaleniem nieba. W ciemnościach zwiększanie czułości sprawia, że na odczytywanie takiej ilości detali jak za dnia nie ma co liczyć, ale na ogólną przejrzystość i użyteczność nagrań wciąż nie można narzekać, bo testowany xblitz wtedy też ustawia priorytet na odpowiednie oświetlenie podłoża przed samochodem, przez co nawet jadąc w dużych ciemnościach wszystko dobrze widać, a obraz ogólnie jest jaśniejszy niż w rzeczywistości. Dodając do tego żywe kolory, to zarówno w dzień, jak i w nocy, już pomijając użyteczność, nagrania z Dual 2 GPS są według mnie po prostu przyjemne dla oka. Gdyby ktoś chciał zobaczyć efekty pracy testowanego wideorejestratora bez udziału komputera, to może skorzystać z modułu Wi-Fi i aplikacji mobilnej. Ja niestety nie mogłem tego zrobić, ponieważ z moim telefonem z Androidem 11 aplikacja nie była kompatybilna, ale biorąc pod uwagę, że średnia jej ocen wynosi 1,7 gwiazdki na 5, to nie spodziewam się po niej cudów. Taki wynik osiągnęła wersja na Androida, jest też dostępna na iOS. Tak samo na wiele nie można liczyć w kwestii wbudowanej baterii, ponieważ z trzech kresek sygnalizujących pełne naładowanie do zera energia wyszła z niej w ciągu około 15 minut nagrywania tylko wideorejestratorem z przodu. Podsumowując, xblitz Dual 2 GPS to dosyć specyficzny wideorejestrator ze względu na zastosowanie dwóch kamer, który kierowany jest do mającej konkretne potrzeby grupy użytkowników. Jeśli ktoś jednak widzi zastosowanie dla nagrywania też wnętrza pojazdu, to dostanie w testowanym modelu dobrą i użyteczną jakość obrazu w każdych warunkach, a także wszystkie przydatne dodatki, jakich można oczekiwać z GPS-em na czele, zatem jest to model wart polecenia. I to wszystko, co przygotowałem o tym urządzeniu. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zapraszam też do subskrypcji kanału, jeśli ktoś nie ma, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się wkrótce. Na razie!